I teraz, moi drodzy, właśnie 3I Atlas w bardzo wyraźny sposób pokazuje nam wykorzystanie praktyczne tego, co dla wielu wydawało się teoretyczną papką MT Cache. Teraz zaczynamy widzieć jako rasa, jako środowiska naukowe, czyli te najbardziej zatwardziałe, które twierdzą, że wiedzą wszystko, a tak naprawdę wiedzą mniej niż powszechny człowiek. Dlaczego? No przecież wszystko jest opłacane, tak? Tytuły też kosztują, ale tytuły też przynoszą wiele walorów, więc lepiej jest żyć niż zrozumieć realność kreacji, w której wszyscy istniejemy. O, taki los rasy ludzkiej w tym kapitalistyczno-demokratycznym korytku, które pasie tak wiele chrumkających zwierzątek.